Nasze konto zawiera kilka podstawowych folderów. Najważniejszym z nich jest oczywiście skrzynka odbiorcza. Do skrzynki odbiorczej przychodzą wszystkie przesyłane do nas wiadomości. Niektóre wiadomości mogą omijać skrzynkę odbiorczą i przechodzić do folderu wiadomości śmieci, ale dzieje się tak wskutek działania specjalnego systemu ochronnego firmy Microsoft, noszącego nazwę Smart Screen, który chroni nas przed wiadomościami niepożądanymi. Dopóki wiadomości nie zostaną otwarte, opisane są pogrubioną czcionką. Czcionkę taką widać w temacie listu. Jeżeli coś jest opisane czcionką normalną, znaczy to, że list był już otwierany. Liczba nieprzeczytanych przesyłek widoczna jest przy skrzynce odbiorczej. W naszym konkretnym przykładzie jest to liczba 3, to znaczy 3 przesyłki nie zostały jeszcze otwarte. Drugim ważnym folderem jest folder wysłane. Folder ten zawiera wszystkie listy, które wysłaliśmy do naszych korespondentów. Są to naturalnie elektroniczne kopie tych listów. Gdy będziemy chcieli sprawdzić, jakie przesyłki, o jakiej treści wysłaliśmy do naszych korespondentów, możemy zajrzeć właśnie do tego folderu. Z kolei folder usunięte zawiera listy usunięte z innych folderów. Przykładowo, gdy usuniemy jakiś list ze skrzynki odbiorczej, jest on przenoszony do folderu usunięte, znajduje się tam jeszcze przez 7 dni, po czym jest ostatecznie usuwany z systemu. Z kolei folder Wiadomości śmieci zawiera wszystkie przesyłki, które zostały tutaj automatycznie posłane przez system ochronny Microsoft Smart Screen, ewentualnie przez nas, jeżeli uznaliśmy, że jakaś wiadomość jest wiadomością śmieciem, czyli spamem. Przykładowo możemy uznać, że ten list jest taką wiadomością. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy możemy wybrać polecenie wiadomości śmieci i list ten zostanie przesłany do folderu wiadomości śmieci. Zajrzyjmy dla sprawdzenia. Faktycznie list ten został przesłany do wiadomości śmieci. Gdybyśmy się pomylili i chcieli cofnąć operację, możemy kliknąć prawym przyciskiem myszy, a następnie wybrać polecenie wiadomość nie będąca śmieciem. Wiadomość ta została zwrócona do pierwotnego folderu.
Mamy jeszcze bardzo ważny folder Wersje robocze. W folderze tym znajdują się wiadomości, które są w trakcie tworzenia, ale nie zostały jeszcze wysłane. Wyobraźmy sobie, że tworzymy wiadomość. Zaadresujemy ją ponownie do siebie. Wiadomość testowa. Tworzymy przez pewien czas zawartość tej wiadomości, po czym musimy przejść do innych czynności, ale ponieważ list nie został jeszcze ukończony, zapisujemy po prostu wersję roboczą, a następnie opuszczamy list. Wiadomość taka umieszczana jest automatycznie w folderze wersje robocze i jeżeli będziemy chcieli podjąć edycję wiadomości, możemy po prostu wejść do folderu, następnie kliknąć tę wiadomość i kontynuuj pisanie. W tym momencie przechodzimy do ponownej edycji wiadomości. Jeżeli wiadomość będzie dłuższa, możemy wielokrotnie zapisywać wersję roboczą, aż do ostatecznego ukończenia i wtedy po prostu wysyłamy ją do naszego odbiorcy. Powstaje naturalne pytanie, czy możemy samodzielnie tworzyć foldery? Oczywiście możemy. Tutaj widzimy folder o nazwie Microsoft. Są w nim umieszczane wszystkie wiadomości przychodzące od producenta poczty. Nowy folder tworzymy klikając polecenie Nowy folder, podajemy nazwę. Załóżmy, że chcemy utworzyć folder, w którym będziemy gromadzili listy przychodzące od pewnego szczególnie ważnego korespondenta. Niech będzie to Paweł. Podamy nazwę. Po naciśnięciu klawisza Enter folder jest tworzony. I teraz, aby utrzymywać korespondencję z daną osobą w tym właśnie konkretnym folderze, możemy ją po prostu ręcznie przesuwać do tego folderu. Za pomocą myszy chwytamy list i przeciągamy do folderu o nazwie Paweł. I tutaj ponownie. Inna technika przenoszenia poczty wymaga kliknięcia prawym przyciskiem myszy, następnie wybrania polecenia Przenieś i wskazania docelowego folderu. Jak widać, wiadomość została przeniesiona. Niektóre wiadomości mogą być przenoszone do wybranego folderu automatycznie, ale wiąże się to już z tematyką przenoszenia za pomocą tzw. reguł. Są one pokazane w odrębnym filmie.